Szanowni Państwo, w związku z tym, że ostatnia informacja była ze szczyptą niepewności, chciałbym jak gdyby rozwiać pewną kwestię dotyczącą jak gdyby niespodzianki dla części młodzieży w Międzyrzeczu. A dotyczy to rozpoczętych działań w ramach projektu budowy skateparku w Międzyrzeczu. Tu, gdzie stoimy, planowana jest przez nas inwestycja przez wiele, wiele lat wnioskowana przez naszych najmłodszych, ale też jak gdyby oczekiwana. Rozpoczynamy kwestie projektowe i pragnąłbym, aby jeszcze w tym roku części dotyczące wylania płyty jeszcze były zakończone. Także nie martwcie się, toczą się dalej prace. Już jestem wstępnie po rozmowach z radnymi Rady Miejskiej w Międzyrzeczu i niedługo złożę stosowny wniosek o zabezpieczenie środków na tą inwestycję.